Witam, witam serdecznie. Dzisiaj z garażu. Na szybko, ostatnia krótka, mam nadzieję, relacja z użytkowania motocykla hyosung exiv 250. Tak pokrótce chciałem podsumować i dla niezdecydowanych, którzy chcą kupić, nie, myślą o kupnie czegoś takiego, to parę takich rad jeszcze na przyszłość. Pierwsza rzecz, lusterka. Lusterka są ogólnie bardzo fajne, fajny kształt. Ok, jestem. Lusterka, no, tak jak mówię, fajny kształt, dosyć dobra widoczność, ale niestety powyżej setki są takie wibracje, że nie rozpoznacie samochodu, który za wami jedzie. No, nie rozpoznacie nawet marki. Strasznie się trzęsie, są takie drobne wibracje i no, ciężko z tym tylnym, znaczy spojrzeniem w tył. Ogólnie jest dobrze, jest dobre pole, ale zmieniłbym po prostu tutaj to ramię, mogłoby być troszeczkę inaczej. Tak samo lusterka są na wysokości lusterek samochodowych, jak w korkach jeździcie, no to przeszkadza, trzeba uważać, żeby komuś nie przyhaczyć lusterka. Także lusterka będę zmieniał też klamki. Tak jak już wcześniej w filmikach wspominałem, żeby tutaj była ta regulacja i ogólnie, żeby były łamane i jakieś fajniejsze. Ale to takie plany na przyszłość. Tutaj widać, zamontowałem sobie z kamerki sportowej mocowanie. Trzyma, daje radę. Wczoraj testowane, także działa bez problemu. Wcześniej miałem tutaj na takim dłuższym ramieniu, ale to tylko było widać prędkościomierz, licznik i to wszystko, troszeczkę trasy. Teraz jest widoczna sama trasa. Także wczoraj testowałem, bardzo fajnie wyszło. Co tam jeszcze chciałem Wam przekazać? Dużo ludzi pyta o akcesoria, szybę, mocowanie do szyby. To jest MRA, jak widać. Dostaniecie w Rudzie Śląskiej na przykład, tam gdzie ja kupiłem motocykl, jednoślady chyba to jest PL, www.jednoślady.Ruda Śląska, coś takiego. To dostaniecie tak samo mocowanie pod tylny kufer też jest akcesoryjne, też tam nie wiem ile kosztuje, chyba w sumie 4 stówki czy coś takiego, no nie ma się co bawić w jakieś dorabianie, czy ten, no kupić gotowca. Tak samo ludzie pytacie o kufer. To jest fajne, że jest otwierany bez kluczyka, można go zamknąć na kluczyk. Tak jak ktoś tutaj pytał, 4,5 kg, 6,5 kg, nośność do 120 km. No oczywiście to jest bzdura, bo woziłem w kufrach już po 15-20 kg i takiego typu i nic się nigdy nie działo. Także tak wygląda kuferek, można do niego światło. Aha, tu jeszcze jest gniazdko, podejrzewam, że można dorobić do niego światła tutaj, żeby to działało. Ja sobie zrobiłem jeszcze taki chlapacz, żeby nie chlapało.
Opony, na przykład opony, jeździłem już dwa razy w deszczu, unikam tego, ale dwa razy już jeździłem w deszczu. Są bardzo uniwersalne opony, dosyć dobrze trzymają i na suchym, i na mokrym, wiadomo, bez szaleństwa, bez jakichś głupot, ale opony są bardzo fajne, jak za takie pieniążki. No są wąskie, trzeba uważać, koło potrafi uciec na suchym przy hamowaniu tyłem i silnikiem, ale są dosyć, dosyć dobre te oponki. Fajny, fajny bieżnik, jeżeli chodzi o wygląd. Nagrzewają się troszeczkę gorzej niż w innych motocyklach, może to jest kwestia masy. Wczoraj jechałem z kolegą Yamaha R1, porównaliśmy, no ta była chłodniejsza, tak nie wiem, o 30% można powiedzieć, że o tej w Yamaszce, tak, czyli kwestia też mieszanki i wagi motocykla. <clears throat> Łańcuch razy był już naciągany, widać, trzeba go znowu naciągnąć. Zobaczymy jeszcze ile razy to. Co jeszcze wy pytacie? Aha, akumulator wymieniłem w marcu tego roku i zobaczcie, jak kupicie akumulator nowy, zwróćcie uwagę, tutaj nie ma nic, jest samo to, wystaje plus minus, a w którym kupiłem, tutaj jest tak nadlane plastiku, jest taka półeczka jakby wysoka i kurczę, macie potem problem, będziecie mieć problem z oryginalnymi klemami, żeby no nie wejdą po prostu, dojdą do pewnego momentu i będą latać. No ja zrobiłem takie dystanse, dorobiłem dystanse, można podejrzewam to spiłować tutaj, i tak jak tutaj jest w tym oryginalnym i też się da. Ja dałem tam podkładkę, no śrubkę dałem, znaczy no, nakrętkę, zrobiłem taki dystans i mam założony ten, to jest Exide'a, z Exide'a założyłem. No ten jest, wiadomo, motor już stał 2 lata w salonie, go kupiłem, czyli miał już 3 lata, no to umarł, po prostu umarł. Jeszcze jedna rzecz. Ok. Tutaj, tak jak mówiłem, zlikwiduję te dystanse, bo jest to w książce serwisowej napisane, że to można ten wyeliminować wtedy te tulejki. Przesunie się to troszeczkę w lewo, noga będzie bardziej pod kątem prostym. Tutaj te cięgno już dostałem. Pokażę Wam jeszcze. I śruby. Kłopot jest ze śrubami, nie kupicie ich tam w salonie, niestety nie da się ich zamówić, bo tu jest M10 1,25 gwinta, także jest nietypowy gwint. No ja dałem do tokarza takie śruby, mi dorobił na imbus, wiadomo. Tu trzeba to, tu jest kurde też problem, to trzeba wykręcić, tą śrubę trzeba troszkę wysunąć, wbić tam do środka, bo ta śruba nam nie wyjdzie tutaj, nie wymienicie tego tak od razu. No jest kłopot, kurczę, może jutro się za to zabiorę i zrobię. Także nie chciałem też oryginalnych śrub niszczyć, bo może kiedyś ja go sprzedam, także ktoś będzie chciał wrócić do takiej pozycji, może sobie zostawi na takie jak ja zrobię, no zobaczymy. Także kupiłem dodatkowy, zrobiłem dodatkowy komplet śrub, także będę to robił, żeby było troszkę wygodniej. Z drugiej strony jest analogicznie to samo, tylko zbiorniczek jest tu zamontowany, no to się przesuwa, jest na tyle przewodu, to jest tak pomyślane, że da się to zrobić. Co tam jeszcze mam powiedzieć? Druga sprawa, zgłaszałem to na serwisie już po 1000 km.
Potem, że laga się poci. Zabrano serwis na serwis. Wtedy co wymieniano mi wał w tym silniku. I zgłaszałem to wtedy i tego niby to zrobiono, ale teraz dopiero zrobiłem dłuższą trasę, 300 km i wczoraj laga była dosłownie zmasakrowanie mokra. No teraz jest wytarte, ale tu widać olej. Olej na feldze się zbiera. Cieknie laga już, no końcówka, no trzeba to jutro, no pojutrze, bo jest majówka, do serwisu zadzwonię, się umówię na serwis. Nie wiem, czy to będzie gwarancyjnie załatwiane, czy będę musiał zapłacić, pewnie zapłacić. Wszystko jest mokre, tutaj z oleju, obudowa, tutaj dolna, plastiki, no trochę to chlapało na trasie. Już mocno cieknie. Dobrze, że nie po stronie tarczy hamulcowej, no bo byłoby troszkę niebezpiecznie. Chociaż felga i opona tak jest troszeczkę ochlapana. Co mam jeszcze? Aha, serwis. Pytacie o serwis, czy dali radę. No dali radę, porysowali mi tu ramę wcześniej. Przy wyciąganiu silnika podejrzewam. Zrobili to, polakierowali ramę, jest ładnie, nie ma śladu. Skrzynię biegów zrobili, biegi wchodzą, luz da się znaleźć, nie ma już żadnych problemów, wchodzą gładko. Wcześniej to chodziło strasznie topornie, ciężko, nie szło biegu znaleźć, albo luzu, albo nie daj Boże się zatrzymałem na czwórce na skrzyżowaniu, no to zapomnijcie, że kurczę, no to było wachlowanie tą nogą i próba zmiany biegów na jedynkę, nie szło wbić. Zrobili to. Tutaj to też zrobiono, nie dzwoni mi to już w czasie jazdy, to było strasznie wkurzające. Także tu już jest sprężynka zrobiona, naprawiona, to zrobili. Silnik zrobili, tak jak mówiłem, wszystko działa bez zarzutu, oleju nie bierze, nie kopci. A, jeszcze super sprawa wam powiem. Tutaj palucha włożę, normalnie nie wierzyłem sam, czyściutko. Żadnej sadzy, osadu, nic. Nie wiem, czy takie dobre teraz paliwo mamy, czy no po prostu nic, czyściutko. Wczoraj trasa 300 km, no super, super, po górach. Powiem wam, motor, świetna sprawa. Denerwowała mnie na początku krótka trójka, trzeci bieg. Trzeci bieg był taki krótki, taki jakby nadbieg, ale powiem wam, zarąbista sprawa to jest właśnie w górach. Dwójka jest trochę za krótka by była, ta trójka jest taka między trójką a czwórką, znaczy dwójką a czwórką jest taka krótsza i bardzo w górach pomaga. Na tej trójce idzie zrobić zakręty, wychodzić, nie trzeba zmieniać biegu, nie tracić na to czas. Bardzo fajnie, powiem wam, jak ktoś dobrze jeździ, się składa w zakrętach, ten motor jest bardzo lekki, zwinny, no to kolegów na większych pojemnościach bez problemu objeździcie. Nie ma szans tutaj, dobre hamulce są i niska masa, także kurczę, no super. Wczoraj z kolegą jeździłem, rewelacja, naprawdę poszaleliśmy trochę wczoraj, także motor daje radę w górach, w mieście, super, super sprawa. Jestem bardzo zadowolony z wyboru tego motocykla, sobie go tak dobrałem właśnie, że pod tym kątem, że lekki i zwinny. Spalanie nadal niskie, około 3 litrów.
Co Wam powiem, siedziałem ostatnio na ADV 250 Rometa, no i dobrą decyzję podjąłem, że tak powiem, jak sobie to rozmyślam, bo jednak lepsze wykonanie Exifa, dużo lepsze, no materiały widać, wykonanie lepsze. I co, jest silniejszy od Rometa, jest lżejszy, ma lepsze hamulce, w mieście jest bardziej poręczny. Także to jest fajna sprawa. No i jeszcze interwały wymiany olejów, takie rzeczy. No w Romecie macie co chyba 2-2,5 tysiąca wymiana oleju. Jeżeli chcecie mieć gwarancję, musicie to zrobić, co 2,5 tysiąca zjechać na serwis, zapłacić. Tutaj jest to 6 tysięcy bądź co rok. Co rok, także no jest różnica no dwukrotna, no to zaoszczędzicie troszeczkę na serwisie i trzymajcie sobie gwarancję, pilnujcie tego, bo tak jak tu widzicie jest wyświetlacz, tak, ciekłokrystaliczny i nie daj Boże jakieś tu piksele umrą albo coś takiego się wydarzy, zaleje się, przestanie działać, no to kurczę, podejrzewam, będzie problem z dostaniem czegoś takiego. Także to trzeba gwarancję sobie trzymać. Na przykład myłem go kiedyś intensywnie karcherem. No wiadomo, w pewnym miejscu unikałem, ale gdzieś tam się woda dostała i wyświetlacz biegów mi przestał na chwilę działać. Także no wiadomo, wyschło to i zaczęło działać, no ale chwila była, chwila strachu, że nie działa. Także no, pilnować gwarancji, przeglądów, no bo warto, no nie odpuszczać. Filtr powietrza jest na razie chyba drogi, nowy oryginał kosztuje 400 zł chyba, z tego co się orientowałem kiedyś. Teraz zamienniki już są chyba po 200. Filtr oleju kosztuje około 60 zł, oryginał Hyosunga, zamiennik 40 zł. Także wydaje mi się, że nie ma co oszczędzać. No jestem jeszcze, żonka do mnie <laughs> zadzwoniła, musiałem przerwać. Jeszcze jedna rzecz, jak kupicie motor, wiadomo, w salonie on stoi troszeczkę, czy to Rometa, czy innego producenta koreańskiego, czy chińskiego, polecam wymienić sobie płyny hamulcowe jeszcze. Tu i z tyłu, kurczę, otwarłem to, smród niesamowity, nie wiem, ze starości, czy jakiś kiepski płyn tam był, po prostu taki brunatny się zrobił, ciemno, ciemno, ciemno-żółty. To polecam wymienić sobie, jak sobie kupicie motor, który stoi ileś czasu już w salonie, czy tam używany, nie wiadomo, czy ktoś to wymieniał. No i tak reasumując, gdybym miał go kupić jeszcze raz, kupiłbym go. Uważam, to dobra decyzja, dobry motocykl dla kogoś, kto tam na miasto potrzebuje, czy tam na jakąś krótką trasę, czy tam gdzieś chwilę poszaleć i ceni sobie małe spalanie, niską masę. Super, super sprawa, nie ma się czego bać. To, że ja tam miałem z silnikiem problemy, nie zraża mnie to w ogóle, zrobione są na gwarancji, nic za to nie zapłaciłem, także No polecam, bo to nie ma się czego bać. Jest bardzo fajnie wykonany, niczego mu nie brakuje, dobrze wygląda, dobrze się prezentuje. Wiele osób pyta, co to jest, co to za produkcja, także nie ma się czego obawiać. Mogę śmiało, śmiało maszynę taką komuś polecić. Nie ma się, nie, o, nic się nie odkręca, tak jak to kiedyś bywało w Hyosungach, tam takie krążyły opinie. Nic się tu nie luzuje, nie dokręca, nie odkręca i wszystko działa, żarówki się nie przepalają. Aha, jeszcze jedna sprawa, muszę Wam powiedzieć, lampa przednia. Bardzo, bardzo fajnie światło daje w nocy. Także jeden z lepszych motocykli, który ma takie mocne światło, w którym jeździłem. Bardzo dobre miałem wspomnienia, jeżeli chodzi o Burgmana 250, jak miałem. Bardzo dobre światło w nocy. Kawasaki 1100 i 600 troszkę gorzej mi się wydaje. Hondy jak miałem też dobrze, ale tutaj jedno z lepszych reflektorów i daje światło, wiadomo. Obawiam się, jak to kiedyś tam, że to może zmatowieć, ale wydaje mi się, że nie. No to takich przy tych moich przebiegach, czy tam motor jest zgarażowany, słońce na to nie świeci, także nie wyblaknie to, myślę, tak szybko. Także bardzo, bardzo fajne światło, bardzo fajna żarówka, bardzo białe światło daje. Kierunkowskazów nie będę zmieniał, pasują mi takie, jakie są na żarówkach, najprostsze. Także mi się wydaje, że jest ok. No to myślę, że tyle. Jak widać, motorek, nie będę go odpalał, nie robił tutaj hałasu. Wszystko jest w porządku. Także tyle. Pozdrawiam, do zobaczenia na trasie. Hej!